Dzień dobry. Dzisiaj zaprezentuję Wam budowlę na moim serwerze i będę je również oceniać. I nie będzie żadnych promocji. Tu jest domek numer 1, który będę. Widać tutaj postaranie. Bardzo fajny, taki, że tak, chiński taki trochę. Tutaj są jakieś kule. Bardzo wysoki i podoba mi się ten bambus. Tutaj są drzwi. Takie jakieś 3D czy coś. Tu się wchodzi. Tu mamy ryż. Tutaj mamy. Musimy się przed nim ukłonić. Dzień dobry. Bardzo fajna budowla, fajny wystrój, taki jasny. Można wejść sobie na piętro. To chyba jest stół do jedzenia. Chyba. Można nawet wyżej wyjść. Tu mamy bibliotekę. Tutaj leży coś. Możemy nawet wyżej wyjść. I tu, o, tu jest sypialnia dopiero. Trochę za wysoko, ale... O, dobrze, tu są płotki, to nie można spaść przez sen. Tutaj jest chyba ostatnie piętro. Tak, ostatnie piętro. I, o Jezu, utknąłem. No i tutaj widać cały widok. <laughs> Nie ładuje mi się. Można tutaj sobie zrobić harakiri albo coś. Fajny skok. Oceniam ten dom na 9 na 10. Jest bardzo fajny. Fajne detale. No i koń w złotej zbroi, to ważne jest. Musimy przejść teraz do... No nie. Przejdziemy do domku numer 2. <laughs> Tu będzie cięcie. Dobra. Oto jest domek numer 2. Jest on w takim różowym kolorze, to chyba jakiś dziewczyński. Chociaż tu jest też trochę niebieskie. Tu jakieś serduszka, tu dziwne jakieś takie. Tutaj niby nie można przejść, a tu są drzwi. Wystrój wnętrza dosyć pusto, trochę brzydko, bo nic nie ma tutaj. Tu są jakieś ryby, nudne trochę. Tu nie można nawet na tym zagrać. Tutaj ten sam ryż co wcześniej. Tutaj jest jakaś drabinka, to I jakieś głupie porozstawiane tutaj pochodnie, po co to? Łóżko nawet spoko, tylko różowe, takie jakieś dziewczyńskie, nie? No. Jakiś kocur miał czy na dole to. No nawet fajny kot, nawet taki pasujący do wnętrza. No ocenia ten dom, no, nawet taki spoko jest, nie wiem. Postaranie jest, no ale wyegzekwowane trochę słabo. Ciekawe. Nie no tak. No spoko jest. Następna budowla to jakiś tutaj. Nie wiem nawet co to jest. Czekaj. Jak tu się wchodzi? Nie wiem, to jakiś jest. Się pojawiło. No, jakiś ogród tajemny. Coś jest. Skrzynka. Wow! Wow! Bogactwo, to jakiś skarb jest! O no. Dobra, koniec tego. Wychodzimy stąd. Następna budowla to jest ten podest. W ogóle nie wiem, o co tutaj chodzi, bo ani nie jest skończone, ani nic. Takie jakieś tutaj zaczęte. Nie wiem, no, nie wiem co to w ogóle jest, bo takie nijakie to jest, bo tutaj ani tylko zrobione, a jakieś porozstawiane tutaj syf jest. Bo oni tutaj pościnane drzewa, a to jest, nie? No bo jak coś się zaczyna, to trzeba skończyć to, tak? Co nie? A tutaj, nie wiem, ani nie ma ścian. Jak tu można spać i co? Położy się i to i zombiaki cię będą bić w nocy. I tu jakiś ten. To też ktoś ci to ukradnie, bo wszyscy mogą się... O, patrzcie. Nie, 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 nie. I co mi zrobi? No. Trzeba postaranie. No nie wiem, ja to oceniam na 0, bo... No bo tu nie ma nawet postarania. Wcześniej w tamtych domkach były postarania, a tutaj nie ma postarania. No nic. I tu nawet syf jest. Tutaj jest syf. Zakryty kamieniami. Gruzem. No. Tu jest następna budowla. Co to jest w ogóle? Zobaczymy. O, serduszko.
<laughs> Jakie głupie. I to jest ostatnia budowla. To był pierwszy domek, który tutaj powstał. Tutaj była buda. Tutaj te dromiapy. Tutaj bardzo ładnie. Z przodu taka farma trochę. Ogień, Jezu, ogień. Tutaj wszystkie są rzeczy. Można tu wejść sobie. I tu jedzonko jest, tutaj chyba coś jest. Piętro. Na dole jest piwnica. O, owca. Zmienia kolor. Ale coś słyszę jakiegoś łysiaka. A gdzie on jest tylko? Bo ja nie widzę go. Nie no, nie wiem, gdzie on jest. A gdzie jest? Aha, to ten łysiak jaki to... A nieważne. Tu jest też jakaś wieża. Można na nią wejść czy nie? Można. No tutaj jest ładniejszy widok. Znaczy, <laughs> nie renderuje mi się, ale... No i widać to. Nie zaczęte, zaczęte, nieskończone. Nie podoba mi się to. Tutaj widać no, ten chiński dom. No i tyle. Dziękuję za oglądanie mojego filmiku. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Do zobaczenia w następnym.